Cześć kochani, piątek 13 nie zawsze musi być fatalny. Tak jak widzicie, ikra Green Dragona, ojciec sobie tutaj ładnie, ładnie pilnuje maluchów, a ja będę mógł to wszystko pozabierać tradycyjnie, tak jak Pan Bóg przykazał. Słuchajcie, ręka do groty. Zabieram grotę i... A, czekajcie, jeszcze tylko sobie wezmę latareczkę. I słuchajcie, z tą grotą śmigam sobie na zaplecze, gdzie mam przygotowany już kojec, by to wszystko wylać. Słuchajcie, przy grotach trójkątnych, takich M-kach, jest bardzo fajna rzecz, bo próg mamy z jednej strony, ale góra już jest ładnie czysta. I słuchajcie, kiedy wkładam i wylewam wodę, młode idealnie wręcz są wypłukiwane i bardzo ładnie wpadają do kojca. Ciach, wszystko? Wszystko. Słuchajcie, odnoszę tylko grotę. Ciach. I jedziemy dalej z tematem. Latareczka włączona. Słuchajcie, zobaczcie, młode, elegancko przelane już do kojca. Tak więc inkubowanie nie jest trudne. Tutaj pobędą młode parę dni, zaczną same jeść, zostaną wyrzucone do akwarium, gdzie będą rosły. Słuchajcie, co do piątku 13. Tutaj na tym mamy, nie wiem czy już jest, albo będzie w nocy tarło reda weloniastego, bo samiczkę już tam widziałem, o zobaczcie, grubaska widziałem przy grocie i coś się może zacznie dziać. A teraz Skalary. Słuchajcie, zabrałem ikrę, mówiłem wam, że generalnie było kijowo z parametrami wody. I słuchajcie, bardzo niewiele młodych się wylęgło, tak jak widzicie tutaj. O. I tych młodych gdzieś tam jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Na całej ikrze, a z całego tego, ten może ze 30 młodych będzie. Dlatego mówię, źle dobrane parametry i wynik tego wszystkiego taki jak widać. Ale do tego nie ma problemu dojść. I teraz słuchajcie, pytaliście mnie, jak robić artemię. Jak się zabierać za artemię. Słuchajcie, ogólnie ja artemię trzymam w zamrażarce i do akwarium. Tutaj akurat mam przygotowaną tą artemię. Tutaj mam jaja artemii. Do butelki 1,5 litrowej wlewam litr wody. Następnie daję tutaj jedną dużą łyżeczkę taką do zupy soli takiej kuchennej do zwykłej wody kranowej. W jajach artemii jest dosypana soda oczyszczona, która podnosi pH w wodzie tutaj z artemią i następnie wsypuję tutaj małą łyżeczkę wody, jaj artemii do wody. W akwarium ustawiam sobie temperaturę na 28 stopni, więc mam tutaj stałą temperaturę i do takiej butelki, słuchajcie, zwykły kamyczek z napowietrzaniem. Tak, żeby to wszystko, słuchajcie, tak jak widzicie, buzowało w środku i poruszało się. Jeżeli w ten sposób to zrobicie, o, po 48 godzinach wylęgnie Wam się artemia, którą będziecie mogli skarmiać swoje ryby. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.